ONZ w końcu reaguje. Po kilku tygodniach wojny finalnie Rada Bezpieczeństwa ONZ zebrała się w Nowym Jorku. Według informacji podanych przez zagraniczne media wszystkie państwa wchodzące w skład tejże rady jednogłośnie podjęły uchwałę o wezwaniu do natychmiastowych rokowań pokojowych. Serbia, Kosowo oraz Turcja zawarły między sobą porozumienia pokojowe. Albania nie wycofała się z terenu Kosowa, a przesunęła swoje wojska dalej. Rada Bezpieczeństwa poczuła się obrażona tym krokiem, co poskutkowało kolejnym posiedzeniem wraz z zaproszeniem Grecji oraz Włoch. Wezwała również państwa leżące nieopodal do wstrzemięźliwości w działaniach wojennych, a Albanii nakazała się wycofać pod groźbą kar. Jaki będzie następny ruch ONZ i Albanii? Nowy marszałek Sejmu. Kolejna niespodzianka w polskiej polityce. Kandydat UZP przegrał w głosowaniu na marszałka Sejmu z kandydatem PFP Maxem Herosem. Jest to niezwykłe, ponieważ najwięcej posłów w parlamencie ma właśnie Unia Zjednoczonej Prawicy, a poprzednie głosowanie na marszałka Sejmu zostało zdominowane przez tę partię. Czyżby UZP upadała? Wotum zaufania przyznane. Drugi rząd Grzegorza Brzęczyszczykiewicza otrzymał aprobatę i pozwolenie do działania od Sejmu. Wotum przyjęto prawie jednogłośnie. Piotr Motyl, wychodząc z siedziby głównej FZL, zapytany o wynik wotum, odpowiedział: Lewica jest uczciwa. Rządzenie w takiej sytuacji należy się UZP. Jest to wielka tragedia związana ze śmiercią Halickiego. Dlatego FZL głosuje tak, jak głosuje. Prezydent skraca kadencję Sejmu. Niespodziewany ruch prezydenta Macieja Wierzbickiego. W połowie maja wydał zarządzenie skracające kadencję parlamentu. Jak czytamy w zarządzeniu, prezydent podejmuje decyzję na podstawie artykułu 225 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Następne wybory odbędą się w listopadzie 2022 roku, a partie polityczne mają czas do września, aby zgłosić listy kandydatów.